Stoją cztery auta. Pierwszy to Buick Park Avenue. Limuzynka. Zaraz pokażę wam ten samochód. Klasyczne klamki metalowe, które trzeba nacisnąć. Masywne drzwi. Wnętrze auta. Podłokietnik można schować. Siadam do środka. Kluczyk. Palimy. Czujnik temperatury, ciśnienie oleju. trzysta trzydzieści sześć tysięcy prawie. Ładowanie, poziom paliwa, radio,
Popołudnie pora na program Kulisy programu Jaka to Melodia. Jeśli najpierw wiadomości o siedemnastej.
kaseciak. Schowek dość duży. Różne rzeczy tam są w nim. Wyłącznik ee, zamka od bagażnika. Tutaj otwieramy bagażnik, klapkę paliwa. I tutaj jest przerobiony e, przełącznik do świateł długich. Tutaj jest czujnik zmierzchu i regulacja podświetlenia panela. Tutaj włączamy światła. Oczywiście sterowanie fotela w wielu płaszczyznach. Elektryczne lusterka, elektryczne szyby, centralny zamek, Różne opcje pamięci, lusterek i fotela. Tutaj jest zapalniczka, popielniczka. Bagażnik jest dość duży, butla. To jest taki emblemat z tyłu. Tapicerka, bardzo ładna. Nawiewy, nowa podsufitka. Podświetlenie regulowane. Nieładnie chodzi na wolnych obrotach. Felgi były odnawiane. Progi są nowe. Na masce mamy celownik. Taki fajny. O. Dużo chromu. Obrotomierz oczywiście działa. Tak to wygląda, jeżeli chodzi o Buicka. Idziemy dalej.